Witajcie, mam na imię Aneta i jestem dietetykiem. Pomagam moim pacjentom osiągnąć poprawę zdrowia bez nadmiernych wyrzeczeń za pomocą diety i naturalnych suplementów. Miło mi Was gościć na moim kanale Butik Diet. W dzisiejszym odcinku omówię, na co należy zwracać uwagę w diecie, aby przeciwdziałać celulitowi. Celulit to jest przerośnięta tkanka tłuszczowa, która powstała w wyniku nieprawidłowego krążenia krwi i złego przepływu limfy. W uwolnieniu się od celulitu powinno Ci pomóc zmniejszenie ilości tkanki tłuszczowej, jak również poprawa krążenia chłonki, zadbanie o wątrobę i wartościowa dieta. Celulit to problem niestety przede wszystkim kobiet. Mają na niego wpływ następujące czynniki. Po pierwsze są to zmiany hormonalne, a zwłaszcza podniesiony poziom estrogenu. Po drugie są to geny, ale również dieta bogata w produkty takie jak cukry proste, jak produkty wysoko przetworzone o dużej gęstości. Jak również brak aktywności fizycznej bądź siedzący tryb życia. Mała ilość płynów, przede wszystkim mała ilość wody w Twojej diecie. Wahania masy ciała, czyli to, że raz tyjemy, raz chudniemy. Przez to również pojawiają się rozstępy. Zdrowy styl życia poprawia metabolizm, co pozwala zapobiegać powstawaniu celulitu i usprawnia sposób, w jaki organizm przetwarza i odkłada tłuszcz. Postaraj się, aby Twoja dieta była bogata w węglowodany złożone, czyli kasza, ryż, makaron pełnoziarnisty, oliwę z oliwek, owoce, warzywa, chude mięso, białe, czerwone, czerwone wino. Zachęcam Cię do obejrzenia mojego odcinka o zasadach diety śródziemnomorskiej. Tam dokładnie omawiam właśnie te zasady. Zwracaj uwagę, aby jeść owoce jagodowe. Są bogatym źródłem przeciwutleniaczy i składników pokarmowych zwalczających wolne rodniki. Szczególnie przydatne są jagody goi i bogate są przede wszystkim właśnie w bioflawonoidy. Warzywa takie jak jarmuż, brokuły, kapusta, kalarepa, kalafior, rzodkiew i inne, bogate przede wszystkim w witaminę C, witaminę E i beta-karoten. Grejpfruty, one zwiększają produkcję enzymów odtruwających wątrobę. Produkty bogate w dobre kwasy tłuszczowe, takie jak na przykład siemię lniane, orzechy, olej lniany, awokado, tłuste ryby. Składniki te są niezbędne do wytwarzania błon komórkowych i prawidłowej regeneracji komórek. Pij dużo wody, ale również możesz pić herbatę zieloną, czerwoną czy ziołową. Unikaj nadmiaru kofeiny i napojów gazowanych. Żywności zawierającej tłuszcze utwardzane, cukier prosty i nadmiar soli, dlatego że sól zatrzymuje wodę w organizmie i może to sprzyjać powstawaniu obrzęków.
Z suplementacji polecałabym Ci algi, chlorellę, spirulinę, które wpływają na detoks wątroby, mają wiele witamin i składników mineralnych. Ostropest plamisty, inaczej sylimarina, pomaga poradzić sobie wątrobie z toksynami. Niepokalanek mnisi w formie naparów, kapsułek pomaga przywrócić równowagę hormonalną. Oprócz diety w walce z celulitem ważna jest regularna aktywność fizyczna. Zabiegi wellness, które możesz też wykonać w domu oraz zdrowy i nieprzerywany sen. Możesz spróbować przed kąpielą szczotkować skórę na sucho. Poprawia to przepływ limfy, która usuwa z ciała toksyny, a tym samym zmniejsza się ryzyko tworzenia celulitu. Innym domowym sposobem jest masaż bańką chińską. Wykorzystuje się w nim podciśnienie, ponieważ skóra jest zasysana, co wpływa na jej przekrwienie, a tym samym na poprawę kondycji. Masaż taki możesz wykonać sobie sama lub udać się do magistra fizjoterapii. Miałam przyjemność kierować właśnie takim ośrodkiem rehabilitacyjnym i w naszym menu zabiegów był również masaż bańką chińską oraz drenaż limfatyczny. Dlatego wiem, że te zabiegi są skuteczne i mogę je Wam polecić. Tak jak wspomniałam, istotnym elementem do walki z pomarańczową skórką, bo tak o celulicie również mówimy, jest regularna aktywność fizyczna. Tym bardziej, że celulit pojawia się często właśnie i na udach, i na pośladkach. Ćwiczenia polecane to przysiady, przysiady sumo, krążenia nóg, ćwiczenia przede wszystkim aerobowe, które zwiększają tętno, a więc jogging, bieganie również na bieżni, orbitrek, który ja osobiście bardzo lubię, rowerek stacjonarny, na przykład ćwicz 4-5 razy w tygodniu po 60 minut lub rzadziej, ale zacznij to robić regularnie. Ćwiczenia interwałowe również możesz je wykonać na orbitreku lub bieżni. Trening ten przyspiesza metabolizm oraz sprawia, że kalorie spalane są w szybszym tempie. Wspomniany przeze mnie sen również wpływa na przykład na poziom hormonu stresu, czyli kortyzol. Niewystarczająca ilość snu powoduje zmęczenie, napięcie, a co za tym idzie, zmęczenie spowalnia metabolizm i wpływa na Twój wybór żywności, niestety tej gorszej żywności. Zwiększony poziom kortyzolu powoduje zwiększone magazynowanie tłuszczu w miejscach narażonych na celulit. W walce z pomarańczową skórką oczywiście istotne, aby używać również odpowiednich kosmetyków redukujących jego objawy. Bardzo dziękuję za obejrzenie dzisiejszego odcinka. Zachęcam do udostępniania go oraz do subskrypcji mojego kanału Butik Diet. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach.